Tu biblioteka. Tu adres. Tu sklep. Tu się kupuje. Tu przystanek. Tu prom. Tu pociąg. Czasami. Tu samochody! Tu nie sikamy. Tu wyjście. Wejście do biblioteki. Tu można brać. Tu schody. Tu uważać. Tu widok. Tu też widok. Tu książki. I czasopisma. To książka. To też książka. Tu dla dzieci. Tu nie dla dzieci. Tu czytelniczka. Tu oddaję. Tu zniszczone.